Ho, ho, ho!
Cześć, z tej strony AMURTV i dziś z okazji świąt Bożego Narodzenia chcemy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia
Dla rodzin, znajomych, przyjaciół, wszystkich tych, co nas dzisiaj chcą oglądać.
i posłuchać przede wszystkim zdrowych, spoko-, radosnych, mam nadzieję też, że i może śnieżnych, przynajmniej u nas śnieg zaczął przed chwilą padać.
Wesołych. No, a w tej chwili, co nagrywamy, to jest taka mała zawierucha. Nie?
Z racji tego, że jest Wigilia, żebyście ten czas spędzili z rodziną, przy stole wigilijnym
Z najbliższą osobą, z dziećmi, z dziadkami.
i żeby na tym stole nie zabrakło akcentu jakiegoś wędkarskiego w postaci,
Karpika, no,
choć w naszym przypadku to będzie chyba bardziej amur.
no nie, nie wszyscy może przepadają za amurem, no ale
No i także nie ma tutaj zapomnieć o choince, a co potem wiadomo oczywiście jakieś fajne prezenty, duże od Mikołaja przede wszystkim wędkarskie, by sprawiły one Wam przyjemność.
by sprawiły przyjemność dzieciom, wam, również znajomym.
A skoro jesteśmy przy prezentach, chcemy także podziękować wszystkim, którzy nas tutaj w tym roku wspomogli, bo to dzięki Wam powstało wiele materiałów na kanale AMURTV. I te podziękowania są dla sklepu Federland,
Firmy Potrafisz, sklepu Flycarp,
strony Fikoty, strony Przypony fluorokarbonowe Handmade A W, kanału Rafish Wędkarstwo Kujawsko-Pomorskie,
firmy Robinson Europę, strony Wędkarstwo Łódzkie,
strony Fundacji Wędkarzy Bez Barier, strony Wędkuję w Polsce kropka p l, profilowi Stanisław Gajaszek oraz firmie Aquastar Fishing, kanałowi Golden Carp oraz firmie T T Carp,
sklepu i sklep pontonowy kropka p l,
sklepu I S W Internetowy Sklep Wędkarski,
magazynowi Carpmax, do sklepu Fishmade E U,
strony Fishing in Norway,
strony Carp Trip, firmy Harrison, firmy Feather Buy,
firmy Carp Target, firmy Comic Italia,
Ty Wiadomości wędkarskie, Łowiska Borowy Staw,
kanału Predator Hunter, firmy, firmy Genlog,
Aquastar, kanału Zapalony Wędkarz,
strony Przypony Szelkowski,
strony Bumble Bites,
sklepu Match Sklep kropka p l,
Strony Ziutek Wędkarz,
firmy Aquastar Polska, kanałowi Z Fishing Time,
firmy Wodery Pros,
sklepu magnum dwadzieścia cztery kropka p l, strony znajdź łowisko kropka p l, strony Mystyshell,
Z W Okręgu Tarnobrzegu, kanału Robfish.
strony Subway Fishing, firmy Brain.
Dziękujemy serdecznie za te wszystkie osoby, które nas obdarowały, przekazały, wysłały nam różne takie do-, dodatki do wędkowania, do zanęt, do przynęt, akcesoriów wędkarskich. Serdecznie dziękujemy.
Wam za wsparcie. Z racji tego także, że zbliża się już nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, chcemy wam złożyć wszystkiego najlepszego już na nowy rok,
No i udanego Sylwestra.
wystrzałów fajerwerek oraz także, żeby ten sezon przyszły był jak najbardziej udany, żebyście jak najwięcej czasu spędzili nad wodą, połowili jak największe ryby, pobili swoje P B.
Chcielibyśmy też powiedzieć parę słów, że będziemy wrzucać w przyszłym sezonie może troszkę naszego materiału spędzonego nad wodą. Może nie aż tak dużo, ale postaramy się coś tamkolwiek Wam podesłać, byście sobie mogli obejrzeć nasze odcinki.
Przynajmniej raz w tygodniu mam nadzieję, że coś uda nam fajnego dla Was stworzyć. Czy to z nadwody, czy to może z jakichś imprez wędkarskich, a może jakieś inne materiały o tematyce wędkarskiej. Przejdźmy także troszkę do podsumowania tego roku, co dzięki tej Waszej pomocy osiągnęliśmy na kanale AMURTV. Na start bierzemy YouTube'a. Osiągnęliśmy na nim cztery tysiące dwieście czterdzieści subskrypcji. Mamy także zamieszczone na kanale naszym ponad trzysta filmów, co przełożyło się ogólnie na ponad trzysta sześć tysięcy wyświetleń. W dwa tysiące dwudziestym trzecim kanał został wyświetlony przez czterdzieści dwa tysiące osób. Ogółem nasze odcinki polubiło dwadzieścia cztery tysiące osób i zostało zamieszczone pod nimi szesnaście tysięcy komentarzy. Przejdźmy teraz do Facebooka. Na początek konto prywatne Kamil Tomaszewski, na pewno kojarzycie z Facebooka. Na obecny moment obserwuje to konto ponad dwieście sześćdziesiąt osób. Przejdźmy teraz do strony Zamurem T V na ryby. Mamy tam ponad tysiąc trzysta polubień, a także ponad tysiąc pięćset obserwujących ją osób. Zasięg strony to jest już prawie sto tysięcy. Przejdźmy teraz do grupy Zamurem T V na ryby, gdzie tworzymy, mam nadzieję, że fajną społeczność. Jest tam już nas ponad pięć tysięcy trzysta osób, a dzięki waszej aktywności zostało tam umieszczone prawie trzy tysiące postów, ponad dwa tysiące komentarzy i ponad trzynaście tysięcy reakcji. Grupa została wyświetlona przez dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy osób. Następnym kontem jest Instagram.
Na obecny moment mamy tam pięć tysięcy sześćset obserwujących, co przełożyło się na siedem tysięcy sześćset osób, które wyświetliły nasze konto. Przejdźmy teraz do portalu wędkuj kropka p l. Mamy tam naszego bloga, który został odwiedzony przez ponad dwadzieścia siedem tysięcy osób. Na sam koniec przejdźmy do Twittera, a bardziej Xa bądź Xa, w zależności jak lubicie wymawiać nazwę. I tam obserwuje nasze konto ponad sto osób. E, Nasze tweety bądź eksy, zależy jak to lubi, wyświetliło dziewięćset osób, a nasz profil odwiedziło ponad osiemset. Na koniec filmu chcę wam jeszcze raz złożyć
Zdrowych, wesołych świąt. No i cóż, szczęśliwego nowego roku. Widzimy się w kolejnych materiałach.
ho ho ho!